Cześć, z tej strony Karolina Czołba. Witajcie na moim kanale. Witajcie kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, no to już pewnie zaraz się zorientujecie, że jest to kanał o scrapbookingu i robimy tutaj różne projekty związane z kartkami, layoutami i przeróżne, przeróżne rzeczy, które nam się do scrapbookingu przydają. Dzisiaj będziemy ozdabiać tag, czyli taką zawieszkę. I tutaj właśnie mam zawieszkę oraz napisy z mojego sklepiku z Woodouts i będę ozdabiała to wszystko najnowszymi papierami marki AB Studio. To są papiery o nazwie The Other Side. Przegląd tych papierów możecie zobaczyć u mnie na kanale. Film był całkiem niedawno publikowany, więc z pewnością znajdziecie. Ja wybrałam sobie, słuchajcie, tutaj dwa arkusze do ozdobienia tego taga. Co jeszcze? Aha, linki do tej kolekcji oraz do moich elementów z Woodouts znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. No więc zaczynamy. Jak pewnie zdążyliście już się zorientować z tytułu i zdjęć z miniatury, to będzie tag, czyli taka zawieszka, którą ja dam w prezencie na Komunię Świętą. Przeważnie robię na tę okazję kartki, natomiast teraz sobie pomyślałam, że fajnie też zrobić coś takiego trwalszego, co można sobie na przykład w pokoju, co dziecko na przykład może sobie w pokoju zawiesić jako taką typową pamiątkę, bo wiadomo, kartki są wspaniałe, ale to jest też troszeczkę coś innego i może być czymś trwalszym. Takie nietypowe kształty, inne niż prostokąty i kwadraty, które są najbardziej typowymi kształtami kartek, ja wycinam zawsze w taki sposób, że wzór czy kształt odrysowuję i wycinam po prostu. Do odrysowania kształtu wiadomo, najlepiej użyć ołówka, dlatego że później jak Wam nie wyjdzie tak idealnie po liniach cięcie, no to możecie ten ołówek oczywiście zmazać. W tagu przeważnie, a właściwie chyba zawsze jest dziurka, przez którą możecie przewlec sznureczek albo jakąś tasiemkę czy wstążeczkę. No i teraz trzeba jakoś sobie tę dziurkę zaznaczyć i wyciąć. Ja mam takie specjalne narzędzie do wycinania i ono jest naprawdę świetne. Z tym, że widzicie na przykład ten mój tag, on jest taki dosyć gruby, bo on jest z płyty MDF 6 mm. Jest to bardzo solidna płyta i świetna do projektów mix mediowych, ale też do projektów takiego typu jak tutaj właśnie ja robię, czyli do takich pamiątek. No i trzeba mieć coś długiego, żeby sobie zaznaczyć, gdzie ten otwór ma się znaleźć. Mi tutaj się niestety chyba ołówek złamał i ta dziurka nie spasowała mi się tak idealnie, ale nic to nie szkodzi, bo w tym miejscu i tak będzie wstążka i nie będzie śladu po tym niedoskonałym spasowaniu. Sami za chwilkę zobaczycie.
Teraz drugą jakby warstwę papieru wycinam sobie z tego arkusza z kwiatami. On jest z takimi pięknymi beżowo-niebieskimi kwiatami. Naprawdę fajny, delikatny arkusz. Ta kolekcja jest w ogóle ciekawa, bo ona ma w sobie i arkusze bardzo intensywne, takie czarno-białe i na przykład bardzo ciemnogranatowe. Ma też arkusze bardzo delikatne i tutaj dzięki temu ona jest, jakby to powiedzieć, wielofunkcyjna. Ja już z niej zrobiłam, słuchajcie, 4 projekty. Jeden projekt vintage, dwa projekty na Komunię Świętą i jedną kartkę w klimacie boho, którą też i za jakiś czas niedługo bardzo Wam tutaj pokażę, bo mam też nagrany film. Tą drugą część, tą drugą, właściwie nie część, tylko drugą warstwę papieru zmniejszam sobie o około centymetra, tak żeby z boków została mi po prostu taka nieduża obwódka. Ale tak jak już widzicie, to ja nie docinam całego tego kształtu taga, tylko ten jakby wycinek prostokątny, dlatego że lubię przyklejać tą drugą warstwę często na piankę kraft, żeby już troszeczkę była odstająca i później mi jest ciężko przewlec wstążeczkę przez to wszystko razem i jak ją ściskam, po prostu dociskam, no to tak się ten papier niestety nieciekawie maceruje. Dlatego tutaj zdecydowałam się, że po prostu dotnę taki prostokącik. Pierwszą warstwę papieru przyklejam na klej Magic, który jest fajnym klejem, <laughs> ponieważ właściwie można nim kleić i papier do papieru i różne elementy też, na przykład w projektach mix mediowych, czy tak jak w moim przypadku tutaj widzicie, kleję papier do bazy z płyty MDF. No muszę Wam powiedzieć, że naprawdę rzadko kiedy uda się wyciąć ten kształt tak idealnie do rozmiaru taga, czy jakiejkolwiek innej bazy, od której odrysowujecie. Dlatego takie miejsca, gdzie na przykład trochę tego papieru wystaje, możecie albo zeszlifować papierem ściernym, albo tak troszeczkę po prostu wygładzić, na przykład nożyczkami, tak jak ja w tej chwili to robię. Jeżeli mocno to zrobicie, to możecie nawet nadać taki postarzony charakter tej pracy, chociaż mi akurat w tym przypadku o tym nie chodziło, więc ograniczyłam się tylko do jakby wyrównania tych miejsc, gdzie mi papier wystawał. W tym przypadku przyklejam tę drugą warstwę papieru na klej bez pianki, ale wszystkie następne elementy, no może nie wszystkie, ale bardzo dużo, będę przyklejała właśnie na piankę kraft, którą też możecie kupić u mnie w sklepie. I dzięki temu, słuchajcie, te elementy będą rosły tak trochę w górę. No a teraz już, słuchajcie, włożę tą wstążeczkę, bo mnie denerwuje to, że mi się nie udało tak tego ładnie spasować i wyciąć tej dziurki, więc już nie chcę na to patrzeć. I tak jak zazwyczaj wstążkę przekładam na samym końcu, <laughs> tak teraz po prostu daję tą wstążkę już od razu. To jest wstążka, którą możecie kupić w 14 Craft Bar, to jest irlandzki sklep, ale jak najbardziej robią chyba, o ile wiem, wysyłki do Polski. I to jest wstążeczka, która nazywa się Shabby Ribbon.
Jest ich niesamowicie dużo, słuchajcie, kolorów. Naprawdę gama kolorystyczna jest po prostu powalająca. Tutaj nie ma możliwości, żeby sobie wstążki do projektu nie dopasować i można to zrobić idealnie. Tak jak wydaje mi się, że całkiem fajnie tutaj wyszło mi dopasowanie właśnie wstążeczki do tego taga. Jeżeli jesteście tutaj na kanale ze mną dosyć długo, to pewnie wiecie, że zazwyczaj docinam sobie wcześniej przeróżne elementy i tutaj właśnie mam elementy wycięte z kolekcji The Other Side i powiem Wam, że jest ich tutaj bardzo dużo, bo są i kwiaty, i ramki, i tagi, i zegary. No naprawdę jest tego mnóstwo. Ja ostatecznie skorzystam z tagów oraz z kwiatków oraz listeczków. Naprawdę fajnie to będzie wyglądało. Myślę, że wiele osób nie pomyślałoby o tym, że ta kolekcja będzie fajna właśnie do projektów na pierwszą komunię świętą. Może trochę takich bardziej nietuzinkowych, nie takich oczywistych, ale moim zdaniem bardzo fajnych. Ja ogólnie mam nadzieję, że taka propozycja pamiątki na przykład właśnie na komunię, czy na chrzest, czy na ślub nawet, spodoba Wam się, bo kartki, tak jak mówiłam, są fajne, natomiast takie tagi zrobione na bazach, czy z płyty MDF, tak jak ta właśnie gruba baza, czy na przykład z HDF, troszeczkę cieńsza, są też piękną pamiątką. Tutaj też na drugiej stronie możecie przecież przykleić życzenia, tekst życzeń, tak samo jak ja tutaj przykleiłam całą tą dekorację. Także jak najbardziej może być to taka fajna pamiątka, pamiątka do zawieszenia i można też oczywiście włożyć ją na przykład w pudełeczko z okienkiem. Jak najbardziej też to wszystko fajnie pasuje i ja też tak właśnie takie upominki właśnie w ten sposób przekazuję. Wiecie też oczywiście, że moje filmiki jak najbardziej możecie udostępniać. Ja też zapraszam zawsze i zachęcam do komentarzy. Lubię Wasze komentarze czytać. No myślę, że na 90% z nich odpowiadam również na różne pytania, które zadajecie w komentarzach. Także cieszę się, że często podejmujecie ze mną taką dyskusję. Także zachęcam Was do tego, żeby komentować filmy jak najbardziej. Co jeszcze? Aha, no oczywiście mam nadzieję, że filmik będzie Wam się podobał i że dacie mu łapkę w górę. To jest też dla mnie bardzo ważne. Wiadomo, że każdy swój kanał chce rozwijać i jest to dla twórcy bardzo istotne, taka informacja zwrotna. A teraz mogliście zobaczyć, że wyjęłam pastele. Pastele olejne, które jak się okazuje mają niesamowicie dużo zastosowań. I tutaj na przykład ja stwierdziłam, że spróbuję troszeczkę podkolorować sobie tą pastelą w kolorze takiego w zasadzie ciemnego granatu, ale ja dodaję jej na tyle niedużo tą gąbeczką, na tą ramkę z masy light, słuchajcie, że ona uwydatnia mi tak fajnie wzór, podkreśla troszeczkę właśnie ten cały wzór na ramce, a jednocześnie dzięki temu, że ten kolor jest niebieski, ta rameczka będzie mi bardziej pasowała do całego koloru kolekcji, tak? Ona mi się bardziej wpasuje, nie będzie tak mocno wybijała się swoją bielą. Pastelami olejnymi bardzo fajnie też można kolorować płatki kwiatków foamiranowych na przykład. Także jeżeli będziecie chcieli spróbować, to jak najbardziej zachęcam Was do tego. Link do tych konkretnych kredek znajdziecie oczywiście też w opisie tego filmu. A teraz już zabieramy się za sklejanie całej kompozycji taga. Tutaj możecie zobaczyć, jak wyrównuję poziomy pomiędzy tymi warstwami tagów, tak? I zwróćcie też uwagę, że nie wychodzę akurat w tej pracy poza jej obrys, prawie wcale, ponieważ chcę właśnie, żeby mi się zmieścił ten tag do pudełeczka, a jeżeli dużo będzie z niego elementów wystawało na lewo i na prawo, no to ja go prawdopodobnie do pudełka nie zmieszczę i nie zamknę go w pudełku, a jednak ma to być prezent, wiadomo, coś tam jeszcze trzeba, jakiś dodatek <laughs> papierowy inny do niego włożyć, więc fajnie by było, jak było w zamkniętym pudełeczku. No i oczywiście koronki, wiadomo, muszą też być w moich projektach. Bardzo, bardzo często używam koronek. Lubię ten materiał, lubię właśnie zmiękczać pracę, dodawać im takiej romantyczności koronkami. No i wszystkie, tak jak widzicie, moje koronki nawinięte są na bobinki. Takie bobinki możecie u mnie w Woodouts kupić i możecie do nich kupić też dodatkowo takie skrzyneczki. Jeżeli chcecie sobie zrobić porządek, to jak najbardziej. Ja od jakiegoś czasu taki porządek mam. Oczywiście są też inne sposoby na przechowywanie wstążek. Można po prostu na jakiś kartonik nawinąć No i też to wszystko będzie się dobrze trzymało. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że ja właśnie miałam z tym trochę problem, właśnie z tą segregacją i z porządkiem we wstążkach, w koronkach. I później używałam w kółko tych samych, które miałam na wierzchu, a te takie inne, może bardziej misterne, czy bardziej nawet ciekawe, leżały gdzieś tam przywalone całą stertą tych używanych częściej. Więc teraz jak mam wszystko w pudełku i tak naprawdę widzę, co mam, to wydaje mi się, że staram się używać większej ilości, chociaż też ciągle ciągnie mnie do tych takich typowych, do tych najbardziej uniwersalnych. No i teraz słuchajcie, uzupełniamy sobie kompozycję kwiatkami, listkami. Pamiętajcie, że żeby sobie taką kompozycję uzupełniać, no to ważne jest, żeby nie przyklejać wszystkiego na płasko, tylko na przykład na piankę, czy na kosteczki 3D, czy na kawałek kartoniku, żeby ten dystans był i nigdy też nie przyklejajcie takich dystansów na całą powierzchnię elementu, który kleicie, bo później już nie ma szansy nic tam pod niego wsunąć. Już tylko można coś dać wtedy na wierzch albo bardzo po prostu precyzyjnie docinać elementy, żeby je ze sobą łączyć, a to dosyć pracochłonne, więc warto pamiętać o tym, żeby tak jak ja to robię, tak możecie sobie na przykład zwrócić uwagę albo cofnąć, jak naklejałam tagi, to też nie naklejałam ich od samej krawędzi i na przykład tylko z lewej, z prawej, a z dołu zostawiałam pusty. No różne są na to metody. Mi się wydaje, że każdy pewnie wypracuje swoją, ale jak oglądacie moje filmy, no to przecież możecie skorzystać z tego, co ja już wypracowałam jakby przez lata zabawy ze scrapbookingiem. A teraz wydaje mi się, że właśnie ta ramka będzie fajnie pasowała z tym napisem IHS. On no, jest prościutki, bo to tylko 3 literki, ale no, dzięki temu, że są same te literki, to można je wpasować z czymś innym. Można bardziej wpasować je w kompozycję albo właśnie wpisać, przykleić na taką ramkę. Fajnie też w moim przypadku ja lubię, jeżeli napis jakiś jest na tle takim, wiecie, bezbarwnym, bez jakichś mocnych motywów kolorystycznych. I dlatego pod tą ramkę podklejam kawałek papieru w delikatnym kolorze, żeby ten napis z kolei było widać i żeby nie było za dużo takiego kolorystycznego, wiecie, rozgardiaszu, takiego kolorystycznego bałaganu. Zdecydowałam się właśnie na jasny kolor i taki w miarę, no tak jak mówię, jednolity to jest kawałek tego papieru, który jest bazą, chyba o ile pamiętam, tego taga. Wiecie, mówię o ile pamiętam, bo tak się składa, że jak oglądam ten film i podkładam głos, to ja już tu prawie nic nie widzę, ponieważ popsuła mi się matryca od komputera. I nie wiem, czy to nie jest ostatni film, który na tym właśnie komputerze obrabiam.
Muszę wysłać właśnie kompa do lepelacji, do reparacji. Nie wiem, ile to potrwa, dlatego chyba z 4 czy z 5 filmów nagrałam na zapas. I muszę pod nie podłożyć jeszcze tylko głos, pod 3 chyba muszę podłożyć głos i będę miała dla Was tutaj taki zapasik. Mam nadzieję, że w 2, w 3 tygodnie skończą mi ten komputer naprawiać, ale z dnia na dzień odsuwam po prostu czas jego wysyłki, ale teraz to ja już naprawdę nic nie widzę. Naprawdę wszystko mam tak w zmienionych kolorach, też widzę to po zdjęciach, nie jestem już w stanie na przykład obrobić zdjęć w ogóle na tym moim komputerze. Z kolei jak obrabiam na innym, to wychodzą trochę inne kolory. Ach, mówię Wam, te sprzęty. Wcale nie mam tak starego komputera, bo raptem 2 lata. Poprzedni miałam używany, kupiony i jeszcze ja go używałam kilka lat i nigdy z nim się nic nie działo. A tutaj nowy już drugi raz ma do wymianki matrycę, także kiepsko to wygląda. Znowu koszty <laughs> i jeszcze na dodatek no, brak dostępu tak naprawdę do laptopa, to dla mnie jest beznadziejne. No dobra, co tutaj robimy dalej? Słuchajcie, kwiatek będzie tutaj tylko jeden. Zdecydowałam się na taki, który kiedyś kupiłam z AliExpressu. To jest kwiatek z materiału, bardzo fajny, ładny, delikatny, taki zwiewny. Przypomina mi troszkę kwiatki foamiranowe, które też przecież bardzo lubię robić, ale tu akurat się, wiecie co, śpieszyłam, bo musiałam zrobić ten tak rano, a na popołudnie on musiał już być gotowy do oddania, więc już się nie bawiłam w robienie kwiatków. Pewnie normalnie kwiatek z foamiranu bym zrobiła, tak myślę. Aha, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie. Tutaj w opisie filmu jest taka nowość dla Was i dla mnie tak właściwie. Jest coś takiego jak link do Buy Me a Coffee. I to jest taki link, w którym możecie kupić mi tak zwaną wirtualną kawę, tam chyba za 5 zł. To jest po prostu taka wpłata, która pomaga jakby mojemu kanałowi, tak? Takie drobne, drobne pieniążki, które możecie przekazać, no chociażby na to, żebym mogła sobie na spokojnie tą nową matrycę kupić do robienia filmów. Także jeżeli macie ochotę, to oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli jakieś tam parę groszy wpłacicie. Ale oczywiście to zależy tylko od Was. Bardzo dużą pomocą też z Waszej strony, z której często korzystacie, jest przecież też kupowanie produktów w moim sklepie, gdzie cały czas poszerzam, staram się po prostu dodawać różne rzeczy, które tutaj używam. I już za chwilę znajdziecie też nowe papiery ze Scrap and Me. Są też uzupełnienia papierów ze Scrap and Me. Wrzucam tutaj często właśnie tak zwane linki afiliacyjne, przez które jak kupujecie produkty, to ja dostaję niewielką od tego prowizję, bez żadnych dodatkowych kosztów dla Was. Więc wiele osób z tego korzysta i jestem Wam naprawdę bardzo za to wdzięczna, ponieważ no cóż, no jest to praca, jest to dużo czasu, który poświęcam właśnie na tworzenie tych tutoriali, tych kursów dla Was i dziękuję Wam za to, że w ten sposób właśnie robiąc te zakupy odwdzięczacie mi się za to. Także naprawdę, no bardzo jest to dla mnie ważne, liczy się to <laughs> dla mnie i dziękuję Wam naprawdę.
No i właściwie teraz już, kochani, jesteśmy na końcu praktycznie tego filmu, na końcu tworzenia pamiątkowego taga na pierwszą komunię świętą dla chłopczyka. Ja jeszcze tylko przyklejam tutaj napis IHS, przyklejam go na klej na gorąco i właściwie jest to już niemalże gotowe. Trochę jeszcze w tym projekcie i w tym, że on jest taki delikatny, drażnią mnie te czarne obwódki na tagach i dlatego, słuchajcie, w ruch poszedł marker właśnie taki biały, Pitt Artist Pen biały, którym sobie po prostu zwyczajnie trochę zamaluję te czarne właśnie obwódki i załatwione już. Myślę, że teraz wygląda to tak, jak ja bym sobie życzyła. Oczywiście na przykład możecie użyć do tego białej farbki też, ale ten marker sprawdza mi się bardzo fajnie i czasami właśnie do takich rzeczy go używam, więc myślałam, że też pokażę Wam, że właśnie można czasami użyć czegoś innego niż tylko farba. No bo przecież ten papier nie jest w żaden sposób zabezpieczony, więc jakby można powiedzieć, że marker tu się lepiej nada niż jakaś farba, tak? I z wodą. No i jeszcze ostatnie dodatki. Nie byłabym sobą, gdybym czegoś tam jeszcze <laughs> nie doczepiła. Dosłownie drobiazgi. No i kochani, dobrnęliśmy już do końca tworzenia tego taga na pierwszą komunię świętą dla chłopczyka. Mam nadzieję, że projekt Wam się podoba. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. Myślę, że też spodoba się tej rodzinie, która ode mnie go dostanie. Co jeszcze? No oczywiście, słuchajcie, zapraszam Was do siebie do sklepu. Linki do wszystkich produktów, które tutaj używam i które mogłam Wam podlinkować, znajdziecie w opisie filmu, więc jeśli jesteście zainteresowani, to oczywiście serdecznie zapraszam, a następny film już w sobotę. Do zobaczenia już niebawem. Karolina.